Dzień dobry moi kochani, witam Was w nowym filmiku na moim kanale. E, tak jak już pewnie widzicie po tytule, e, będzie to haul zakupowy. W ostatnim czasie muszę Wam przyznać się, że troszeczkę zaszalałam e, i kupiłam parę tych nowych rzeczy. Także jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam Was do oglądania. Na początek zaczniemy od perfumów. E, mam dzisiaj Wam do pokazania dwa perfumy. Pierwszy to będzie z Caroliny Herrery Good Girl. E, natomiast e, to nie jest ten taki klasyczny bucik, bo o buciku mowa, e, tylko wydaje mi się, że to jest jakiś Intense, czy jakiś Supreme, czy, czy coś takiego. E, a dlatego, że klasyczny bucik mm, jest cały granatowy. Natomiast ten jest tutaj taki brokatowy. E, czy w zapachu on się różni? Szczerze Wam powiem, że nie wiem. Na pewno się różni i gdyby tu siedział mój Kuba, to by Wam powiedział, o co chodzi. Natomiast ja jestem, powiem Wam, przyznam się bez bicia, laikiem w perfumach. E, i dla mnie po prostu jak coś ładnie pachnie, to coś ładnie pachnie, a jak coś pachnie brzydko, to pachnie brzydko. Nie ma nic tutaj bardziej szczegółowo. Ehm, także mam em, od Kuby dostałam ten oto bucik. Ehm, no ja go uwielbiam. To jest już, tak jak Wam mówiłam, któraś moja buteleczka, natomiast ja miałam po prostu te klasyczne. Pierwszy raz mam tą z tym brokatem. E, no ja jestem po prostu w Carolinie Herrerze zakochana. Nie wiem, czy to się tak odmienia. Mm, wybaczcie. E, natomiast e, no, dla mnie to jest e, kwintesencja kobiecości. Jeżeli ktoś z Was lubi takie kobiece, ale z pazurem zapachy, no to to właśnie to będzie to. A drugi perfum, jaki mam, niestety nie odpakuję go Wam, e, ponieważ jest to prezent dla mojej mamy. E, moja mama lubi takie korzenne, mocne drzewo sandałowe, skóra, e, takie pieprzowe e, zapachy. E, I właśnie podesłała mi linka do tego perfumu od Bottegi Venety. Mam nadzieję, że jej się spodoba. No i to jest na pewno sprzeczność ze mną, bo tak jak ja lubię właśnie w tym buciku e, taką kobiecość, ale mm, subtelną, e, nie słodką, nie mm, taką pieprzową, taką pośrodku, e, tak moja mama lubi konkret. Więc e, tu polecajka znowu dla osób, e, które mm, lubią takie mocne, korzenne, pieprzowe, e, skórzane zapachy. Następną rzeczą, do której w sumie wracam, jest to błyszczyk z Chanel. E, powiem Wam, że mam już któreś opakowanie, e, bo ja tym błyszczykiem, ja go nie żałuję. Ja się nim smaruję na co dzień.
Nic lepszego nie znalazłam. E, I kolor, i to, jaki efekt daje, konsystencja, no naprawdę jest boski. Ja go właśnie pierwszy raz kupiłam ze swoją przyjaciółką, jak byłam na zakupach. Pamiętam, miałam wtedy gorszy moment i mówię do niej, chodź, idziemy na zakupy. E, bo muszę, muszę sobie coś kupić na poprawę humoru. No i zeszłyśmy do Chanel i ona mówi, weź go. Weź go, ja go mam, ja go lubię, nie pożałujesz. No i muszę Wam powiedzieć, że miała rację, ponieważ jest naprawdę fenomenalny. Jeżeli ktoś z Was lubi naturalny efekt, ale widać, że coś jest na tych ustach, czyli właśnie taka tafla, taki błysk, to właśnie jest to. Ten kolorek i ten błyszczyk. Nie wiem właśnie do końca, jaki to jest numerek. Tu mam napisane siedemset dwadzieścia sześć, więc być może to jest to. To jest właśnie w tym buteleczce taki odcień takiego, mm, takiego bardzo, bardzo jasnego różu. E, I miałam właśnie takie obiekcje przed kupieniem go pierwszy raz, czy on będzie taki blady mi na ustach. Natomiast powiem Wam nie. On jest taki bardzo transparentny, ale efekt robi i te usta są po prostu jak muśnięte masełkiem. Będąc dalej w temacie ust, kupiłam sobie maseczkę Laneige. To jest maseczka em, taka bardziej na noc. Ja mam ją pierwszy raz, nie miałam jej jeszcze nigdy, em, ale ostatnio e, posmarowałam się u mojej koleżanki nią i powiem Wam, że tak samo jest e, super. Zobaczymy, jak ona mi się sprawdzi, no bo tak jak Wam mówię, mm, nie miałam jej nigdy, a ja mam, jak tylko przychodzą zimniejsze dni, mm, zaczyna się robić taki ten zimny wiatr, to moje usta strasznie takie są spierzchnięte, mm, pękają, więc no tu mam troszeczkę z nimi problem, więc mam nadzieję, że ona mm, mi troszeczkę załagodzi ten stan. E, tutaj widzę, że w pudełeczku mam jeszcze taki fajny aplikator. Bardzo cute, bardzo taki higieniczny w sumie. Mm, no ciekawe, to wygląda ogólnie jak, jakby było z takiego plastiku. No ciekawe, bardzo ciekawe. E, z tego co pamiętam od niej ten zapach, to no boski jest. Naprawdę maseczka ślicznie pachnie taką, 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 taką czereśnią, jagodą, takie owoce leśne, takie mam skojarzenie. E, tutaj piszę nawet, że to jest berry, mm, więc e, no zobaczymy. Tak jak Wam mówię, mam ją pierwszy raz. E, wiem, że był duży hype swojego czasu na tą maseczkę. Natomiast ja tak zawsze nie miałam takiej większej jakiejś potrzeby, żeby sobie taki produkt kupić. Ja zawsze się ratowałam jakąś wazeliną, Jakimiś takimi maściami, takimi prostymi, że tak powiem. Natomiast stwierdziłam, że w sumie co mi szkodzi, a może będzie też dobra właśnie na ten taki okres, który mi te usta najbardziej niszczy. Kolejną rzeczą do ust jest błyszczyk z Charlotte Tilbury w kolorze Pillow Talk. Ja wiem, że bardzo mocno króluje konturówka z właśnie mm, tą taką szminką. Natomiast tak jak Wam mówiłam, ja fanka błyszczyków, fanka błyszczyków właśnie w takich aplikatorach, więc jak tylko zobaczyłam, że jest dostępny, a na Notino ostatnio był jeszcze, mm, była jeszcze promocja na te szminki, ponieważ kosztowała mm, ten błyszczyk mnie dziewięćdziesiąt pięć złotych, to stwierdziłam, że wezmę. Jestem ciekawa naprawdę tego koloru. Zawsze na dziewczynach jak patrzyłam, jak były tym umalowane, to ładnie wyglądał. Natomiast wiadomo, że to musi też pasować do natury. Jednym z takich przedostatnich kosmetyków kolorowych jest podkład. Podkład, który jest w ostatnim czasie bardzo, bardzo dużym wiralem. Podkład z Elever. I powiem Wam, że ja go przetestowałam, bo nie dałam rady wytrzymać do nagrania tego filmiku. Po prostu zżerała mnie ciekawość. I powiem Wam, że pierwsze wrażenie mam takie, nie wiem, nijakie, że tak powiem, ponieważ nie wiem, czy to może ze względu na złą może pielęgnację przed nim, czy może na złą bazę, czy może jest jakaś technika jego nakładania, ale jakoś mnie specjalnie nie urzekły. Mam parę tańszych podkładów i jestem z nich bardziej zadowolona niż po nałożeniu jego. Dodatkowo ja mam kolor ten, tą dwójkę jakby tą Ivory i ja zawsze jak kupuję sobie podkłady, to kupuję podkłady w tonacjach żółtych, nie w różowych. Próbowałam w różowych dwa razy chyba kupić podkład, no i kupiłam, natomiast wyglądał na mnie paskudnie. No totalnie nie ta tonacja, dlatego ja idę zawsze w żółte tony, natomiast ten podkład na mnie, jak go nałożyłam, był wściekle żółty, naprawdę. Nie wiem, czy to może światło, w jakim się otaczałam i jak go na podstawie tego światła oceniałam. Totalnie nie wiem, natomiast był dla mnie strasznie żółty. No i nie ukrywam, że się troszeczkę zmartwiłam. Ma on S P F pięćdziesiąt i ten skład w sumie jest taki, no okej jak na podkład, A uważam, że podkład robi też troszeczkę całą robotę w tym makijażu, no bo ta twarz jakoś wygląda. On nadaje strukturę tej twarzy, więc ja na podkłady mam takie, taką opinię, żeby nie żałować. Natomiast yy, przestraszyłam się, że Kuba wchodzi. E, Natomiast no troszeczkę jestem zawiedziona. Nie chcę tutaj też rzucać słów na wiatr, bo tak jak Wam mówię, może coś ja tutaj źle zrobiłam, może czegoś za mało dałam przed nim, może za dużo, może samego podkładu za mało dałam, także nie wiem. Będę jeszcze próbowała, bo no chciałabym się z nim bardziej zaprzyjaźnić niż go rzucić w kąt. Także jeżeli mieliście z nim też jakąś swoją nie za fajną przeszłość, nie za fajny początek, a koniec końców okazał się super produktem, to proszę piszcie w komentarzach, dajcie mi może jakieś protipy, które by mogły pomóc mi w używaniu tego podkładu. I ostatnią rzeczą, jaką mam z takich właśnie kolorowych kosmetyków, jest to paletka od Anastazji Beverly Hills. Ja Wam powiem, że ja mm, z oczami się aż tak nie maluję. Ja mam taki swój typowy, taki oklepany <laughs> makijaż, bronzer, róż, rzęsy. Makijaż mam permanentny na brwi, więc e, uciekam się do minimum. E, natomiast stwierdziłam, że może mm, fajnie mieć chociaż jedną taką dobrą e, paletę. E, I ta paletka, powiem Wam, że jest e, obłędna. Kolory mm, tych cieni są przepiękne. Mm, ja mam z natury mm, niebieskie oczy e, i zawsze mi mówiono: stosuj brązy, mm, to jest super, wybijesz e, te tęczówki, e, więc jak znalazłam tylko tą paletkę z tymi kolorami, mm, no to naprawdę przepadłam. Uważam, że będzie fenomenalna. Każdy jeden kolor jest do wykorzystania. Jest naprawdę obłędna, naprawdę. Każdy jeden kolor jest tutaj po prostu, no, niesamowity. Także mam nadzieję, że mm, będę ją używała. Zresztą, o matko, <laughs> nie sądziłam, naprawdę, Jezu, jak ona jest napigmentowana. Ja pierdź. Jezu, jestem naprawdę w szoku. Zresztą Wam pokażę. Mm, mam tu jeden, zrobię jeszcze ten różowy, bo jestem ciekawa, ale ja jestem naprawdę w szoku. Zobaczcie sami, nie wiem, czy to w kamerze tak odda, ale są Naprawdę mocne te kolory. Naprawdę, matko. No ja jej nie testowałam. Pierwszy raz ją w ogóle jakkolwiek dotykam. E, no i powiem Wam, że wow. Że naprawdę robi, robi wow. Teraz obrócimy się dalej w obrębie kosmetyków, ale nie kolorowych, a do pielęgnacji. E, kupiłam sobie dwie maseczki e, z tej samej firmy, z Biodance, Dance, Dance, nie wiem jak to się wymawia. E, natomiast bardzo dużo koleżanek mi właśnie je polecało. E, mówiły, że naprawdę są rewelacyjne. No i w takiej fajnej półce cenowej e, no naprawdę wygrywają. One tam, ja zamawiałam chyba je na Cocolicie e, i widziałam też, że są dostępne w Hebe. Nie wiem, czy Rossmann i inne takie drogerie. No i one kosztowały około piętnaście złotych, więc naprawdę cena takiej typowej maseczki. Natomiast no podobno są fenomenalne. Dużo dziewczyn ma te. Tą sobie kupiłam już tak po prostu, bo chciałam, jak już mam kupować, to przetestuję sobie dwie, więc jestem ciekawa ich. Może namówię Kubę. Jedną ja założę, drugą on. I zrobimy sobie spa day. Także no zobaczymy. Ale mam nadzieję, że będą fajne. Ja mam ogólnie problem z cerą, bo mam tą cerę bardzo, bardzo problematyczną i swojego czasu jaką maseczkę bym nie założyła, to następnego dnia miałam tak potworny wysyp, taki jakby wysyp spowodowany uczuleniem, gdzie te maseczki naprawdę były delikatne. E, także z jednej strony powiem Wam, jestem ciekawa, ale z drugiej strony e, troszeczkę się boję. Dlatego poczekam na jakiś taki okres, gdzie nie będę musiała w razie co nigdzie wychodzić, żeby ewentualnie tą twarz sobie doprowadzić do porządku. Chociaż mam właśnie to z tyłu głowy, że dużo dziewczyn, które ma te problemy, robi je i są ok. Natomiast, no wiadomo, skórza skórze nierówna i, i, i akurat mogę mieć tego pecha i, i może mnie jakoś uczulić i wysypać. Kolejną rzeczą taką do pielęgnacji buzi, do demakijażu jest łagodząca pianka myjąca. Ona jest dla twarz alergicznych, dla cer alergicznych i dla cer wrażliwych. Mi ją poleciła moja kosmetyczka, do której chodzę regularnie, staram się bynajmniej. I mówiła mi, że skoro ja mam taki problem, to poleca mi ją bardzo. Ja mam już któreś opakowanie jej. Używam tą piankę na zmianę z Z takim jeszcze innym żelem. On jest taki bardzo taki natłuszczający, e, i pomimo tego, że mm, no jest ta twarz taka bardzo podatna na te wypryski, to on mnie nie zapycha. E, I ta pianka właśnie ma to samo. Ona jest w takim płynie, ale po jej naciśnięciu właśnie się robi taka puszysta pianka, więc jest naprawdę, e, ba-, bardzo komfortowa, mm, i, i na pewno ani nie uczuli, e, ani jakoś nie podrażni tej buzi. I takimi już ostatnimi rzeczami z kosmetyków i około kosmetyków, e, jest gąbeczka. Ja tak się staram wymieniać gąbeczki, mm, co miesiąc. Nie będę Wam oszukiwała, że to jakoś częściej robię, e, ale staram się tak chociaż co miesiąc je wymieniać, e, myć regularnie, mm, ale nowością do gąbeczek, której no nigdy jeszcze nie miałam takiego czegoś, jest etui. E, I znalazłam etui do właśnie Beauty Blendera, mm, w kształcie takiej muffinki. No jest po prostu obłędne, naprawdę. Wyciągnęłam z opakowania właśnie i jest naprawdę boskie. Jest no, mega, mega, mega cute. A zawsze to jest też jakaś większa higiena, bo ta gąbeczka wtedy, wiecie, nie lata wszędzie, tylko ma swoje miejsce, e, nie dotyka nic, więc też nie ma opcji na mm, jakieś ewentualne bakterie. Mm, tu widzę, że są wypustki, więc też nie jest tak, że ta mas-, em, gąbeczka nam się kisi, e, tylko sobie fajnie oddycha, dochodzi do niej powietrze. E, od dołu też mamy wiele wypustek, wiele dziurek, e, więc, e, no nie ma prawa tam, e, tak jak Wam mówię, to się kisić po prostu. Mm, tylko fajnie oddycha, e, fajnie pracuje. Mm, uważam, że mega zakup. Bardzo potrzebny. E, wydaje mi się, że dla każdej kobiety, właśnie ze względu też na tą higienę. Kolejną partią rzeczy, em, to będzie w sumie z kategorii ubrań, akcesorii, e, i tą część nie mogłabym rozpocząć, e, inaczej, mm, niż jak pokazanie Wam mojego nowego nabytku, e, mojego prezentu, e, czegoś, czego naprawdę wyczekiwałam, nie mogłam się doczekać, e, a mianowicie torebki. Dostałam od, e, Kuby na urodziny torebkę z Pinko. Mm, naprawdę, co ja za nią chodziłam. Ja powiem Wam szczerze, że przez długi okres mojego życia nie przykładałam aż takiej dużej wagi do torebek. U mnie, okej, buty musiały być czyste, mm, paznokcie zadbane, ale torebki ważne, żeby były, i żeby były czyste. Ale od ostatniego czasu mi się to zmieniło i zamarzyłam sobie właśnie już taką fajną jakość torebki. E, I właśnie na urodziny dostałam od mojego Kuby e, taką piękną, klasyczną torebkę, e, bo uważam, że każda kobieta powinna mieć w swojej kolekcji klasyka czarnego e, i taką też mam. E, już zaglądałam do niej do środka, bo jak tylko zobaczyłam, to nie mogłam przejść obojętnie. E, w środku ona jest podzielona na takie mm, trzy, trzy części. Mamy dwie części takie otwarte, tu jest jeszcze pianka, e, a środek mamy na zamek zamykaną. Mm, I co jestem w szoku, tylko nie mogę znaleźć telefonu, tak się rozglądam i nie widzę go. Natomiast z tyłu, e, wiem, że dużo osób ma po prostu podróby, natomiast z tyłu, jak e, przyłożyłam sobie tu telefon, musi być tu jakiś może chip, e, i przerzuciło mnie od razu do strony, która mówi o autentyczności tej torebki. Tam wiedziałam, że mogę sobie mm, dać imię moje e, i jakieś chyba jeszcze inne dane, więc no naprawdę, naprawdę e, jestem przeszczęśliwa, że mam taką torebkę w swojej kolekcji. I tak jak mówię, no jest to naprawdę bardzo wyczekany prezent i myślę, że to ta torebka rozpocznie taki początek moich super kolekcji z torebkami. Kolejną rzeczą są trampki z Tomiego. Ja je kupiłam za jakieś około pięćset złotych i powiem Wam, że mm, u mnie jest właśnie ten problem w mojej garderobie, że ja mam e, botków dużo, e, kozaków dużo, sandałów, klapek. Natomiast w takie buty sportowe ja totalnie nie idę. Ja mam jedną, góra dwie pary i noszę je tak długo, aż mi się dosłownie nie rozwalą. Mm, także no ja nie jestem taka jakaś em, tutaj w obuwiu sportowa. Mm. Natomiast jak już e, e, szukam tych takich butów, e, takich e, bardziej sneakersowych, e, to szukam takich, żebym mogła je wykorzystać na wszystkie sposoby. E, ponieważ ja w dresach nie chodzę jakoś bardzo dużo, u mnie bardziej królują właśnie garnitury czy sukienki, mm, także jak szukam właśnie, to tak, żeby i ubrać do tego dresu, który ewentualnie ubiorę, mm, ale i żeby ubrać też na przykład do garnituru. A te tutaj mają taką naprawdę ładną wstawkę e, i przykuły właśnie przez tą wstawkę moją uwagę, bo naprawdę to robi cały szyk tym butom, uważam, e, który no, wygląda fenomenalnie, pasuje naprawdę do wielu rzeczy. Natomiast e, Obawiam się troszeczkę, że zaliczyłam fuck-upa, bo ja kupiłam sobie rozmiar trzydzieści osiem. Przymierzałam trzydzieści siedem i wydawało mi się, że te buty są takie na styk. Natomiast jak zaczęłam wchodzić w tych trzydzieści osiem, to widzę, że one zaczynają mi się tutaj łamać i wydaje mi się, że to jest spowodowane tym, że one powinny być jednak o rozmiar mniejsze. Także troszeczkę jestem tutaj taka, no zniesmaczona troszkę, że tak wyszło. Natomiast buty same w sobie są no naprawdę ładne i nie są właśnie takimi typowymi, chamskimi, sportowymi butami, tylko można je wykorzystać naprawdę na wiele sposobów. Przedostatnią już rzeczą, jaką mam Wam do pokazania, jest garnitur. On mi się pewnie w kadrze nie zmieści. Kupiłam go z Reserved, ponieważ czeka mnie roczek mojego chrześniaka i wymyśliłam sobie czekoladowy garnitur. I uwierzcie mi, co miałam problem ze znalezieniem na szybko czekoladowego garnituru, to był jakiś Meksyk. Więc jak tylko zobaczyłam w Reserved mniej więcej to, co mi odpowiada, nie zawahałam się i od razu kupiłam. E, Ja kupiłam ten cały komplet za jakieś e, niecałe czterysta złotych, więc uważam, że no naprawdę bardzo duża okazja, patrząc na to, że to jest cały garnitur. Natomiast tak jak spodnie kupiłam sobie w rozmiarze S i są mi w talii dobre, nie są mi dobre na długość, no bo ja jestem raczej niskim człowieczkiem, więc tu już mam umówioną krawcową na ścięcie mi ich po prostu. Natomiast z marynarką się mocno zgapiłam, ponieważ ja noszę eski łamane na emki. I jak tylko zobaczyłam ten garnitur, byłam w pracy, zadzwoniłam do Kuby i mówię, zobacz mi na jakieś tam marynarki, które mam i daj mi, jaki mam rozmiar. No i on mówi emki. Więc kliknęłam bez zawahania, bez największego namysłu M. Przyszła mi ta M-ka i uwierzcie mi, ja się w tym topię. Bo to jest M-ka, ale M-ka oversize. Więc to jest po prostu dla mnie taki namiot. No trochę jestem załamana, ale wiecie, jak to jest z nami kobietami. Jak my sobie już coś upatrzymy, już chcemy tak wyglądać, to nie ma bata, że to zmienimy. Więc mam też właśnie ugadaną moją krawcową, że będzie mi robiła wszystko, żeby tą marynarkę mi jakoś pomniejszyć, po prostu. A nie mam czasu na zwrócenie jej, na wymienienie rozmiaru, bo wracam do domu na roczek małego za dwa dni. Za trzy dni mamy roczek, więc no nie mam już jakiegokolwiek pola manewru, więc jedyne, co mi zostaje, to właśnie moja krawcowa I nadzieja na to, że ogarnie mi ten garnitur w tak naprawdę dobę. Także mam nadzieję, że się uda. Już taką ostatnią, ostatnią rzeczą na sam koniec jest płaszcz, który przyszedł mi notabene dzisiaj. E, kupiłam go sobie w Mango. On był za... Jeju, nie chcę Wam skłamać, chyba siedemset pięćdziesiąt osiemset złotych. Mamy tutaj siedemdziesiąt ponad procent wełny. Ona jakaś ta wełna się nazywa, ja Wam nie powiem, jakoś na M, nie merino, mm, jakaś taka, no naprawdę ogólnie mm, dobry jakościowo jest. Ja mam go w rozmiarze X X S. Przymierzyłam X S w sklepie i ja tu, to ja po prostu miałam full tego materiału. Powiedziałam, że nie, tak być nie może. Wpadł mi bardzo w oko. Natomiast to musi też jakoś wyglądać. Więc wydrapałam na stronie na Zalando X X S. On jest taki, wiecie, klasyczny, długi. E, tu ma taki szeroki pasek. O Jezu, jestem i ja na czarno, i płaszcz czarny, więc nie widać dobrze. Ale tu właśnie zależało mi na klasyczku e, zaciąganym właśnie na taki pasek w talii, e, długi, sięga mi do pół łydki. E, planowo chyba miał być troszeczkę krótszy, ale tak jak Wam mówię, ja nie jestem za wysoka, mam tam metr sześćdziesiąt w kapeluszu, e, więc na mnie wszystkie rzeczy są długie. Natomiast z tym płaszczem się zgadzam, e, bo chciałam mieć właśnie taki długi, żeby faktycznie mi jak najwięcej zakrywał, żeby było mi jak najbardziej ciepło, bo ja to typ zmarzlucha, więc uważam, że na zimę będzie idealny. Jest tutaj z podszewką, więc też nie jest najgorzej. Taki klasyk jest, no powiem Wam, bardzo często potrzebny po prostu. Więc cieszę się, że już jest. Cieszę się, że jest dobry, że nie trzeba nic robić, że to X X S jest dobre, bo powiem Wam, zamawiałam to i wiedziałam, że ta X S nie jest mi e, dobra, jest mi za duża, ale miałam w głowie, kurczę, ja X X S, no w S-kę wchodziłam. Dla mnie X S to już była taka, że powinno być tym bardziej okej. A tutaj jak miałam dwa X S, to miałam takie, czy nie będzie zwrotu? <laughs> Ale jednak obędzie się bez tego, jest naprawdę rewelacyjny um, i mam nadzieję, że posłuży mi na lata i że przede wszystkim będzie ciepły. To już na tyle z moich zakupów. Możecie ocenić, czy było ich dużo, czy jednak nie. Ja jestem zadowolona bardzo z tych wszystkich rzeczy. No tak jak Wam mówię, ten jeden podkład daje mi troszeczkę znak zapytania, ale muszę się może go nauczyć. Reszta rzeczy Mm, Coś skrócić, coś poszerzyć, coś, coś, ale ogólnie jestem e, bardzo zadowolona. E, największe szczęście, powiem Wam, dała mi jednak ta torebka. Mm, bo naprawdę już widzę ją w tym całym zestawie z tym płaszczem, e, właśnie nawet z tymi trampkami, z tymi sneakersami. Mm, no jestem naprawdę przeszczęśliwa. E, bardzo bym chciała podziękować mojemu chłopakowi, który tak ładnie e, spełnia moje <laughs> marzenia. Em, Także dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia.